Rozwiążmy zadanie z wykorzystaniem zjawiska rezonansu mechanicznego. Współczynnik sprężystości resorów w pociągu wynosi dwa pi kwadrat razy dziesięć do czwartej newtona na metr. Masa wagonu to około dwadzieścia ton. Jaka jest niebezpieczna prędkość przy długości szyn czterdzieści metrów? Dlaczego jest pytanie o niebezpieczną prędkość? Okazuje się, że jeżeli pociąg jadąc uderza w przerwę między szynami, powoduje to uginanie się resorów. To ugięcie się resorów wywołuje zmianę środka masy, obniża się i podnosi. Przy tym ruchu może być cały wagon pobudzony do drgań. Jeżeli częstość tych pobudzeń będzie zbliżona do częstotliwości własnej resorów, amplituda wzrośnie. Jest zjawisko rezonansu mechanicznego. Wtedy może się okazać, że amplituda będzie miała taki zakres, że koło na tyle oderwie się od szyn, że może pociąg wyskoczyć z szyn, czyli się wykoleić. Czyli żeby to rozwiązać, trzeba znaleźć częstość własną układu. Najpierw zamienimy sobie jednostki. Masa to jest dwadzieścia ton. dwadzieścia ton, czyli dwadzieścia razy dziesięć do trzeciej kilograma, czyli dwa razy dziesięć do czwartej kilograma. Następnie wzór na częstość własną. Częstość własna to jest pierwiastek z K przez M. Współczynnik sprężystości jest podany. Masę przed chwilą policzyliśmy, możemy obliczyć omegę. Czyli mam tak K, czyli dwa pi kwadrat razy dziesięć do czwartej. Masa dwa razy dziesięć do czwartej. dziesięć do czwartej się skraca, dwójka się skraca, wychodzi, że to jest pierwiastek z pi kwadrat, czyli pi radianów na sekundę. To jest częstość własna. I teraz z częstości własnej obliczymy okres. Ten okres, czyli dwa pi przez omega, jeżeli podzielimy dwa pi przez pi, to wyjdzie nam dwa, czyli dokładnie dwie sekundy. Ten okres jest nam potrzebny, ponieważ pociąg jadący z pewną prędkością napotyka te przerwy w odstępach czterdziestometrowych, czyli jeżeli w tym czasie zdąży przejechać z jednego odstępu do drugiego, to znaczy, że będzie uderzał z taką samą częstotliwością jak częstotliwość własna. Wobec tego możemy spróbować oszacować prędkość z klasycznego wzoru droga przez czas, podstawiając czterdzieści metrów przez czas będący okresem drgań i wychodzi nam, że dwadzieścia metrów na sekundę to jest prędkość niebezpieczna, przy której pociąg może doznać takich drgań, że wyskoczą z koła z szyn i nastąpi wykolejenie. Dziękuję.